Hej, witajcie, z tej strony Cewix, a to pierwszy odcinek z Overwatcha na tym kanale. Oczywiście mam na myśli Overwatcha C S-owego, ale za niedługi czas pojawi się Overwatch jako ta gra, co niedawno całkiem wyszła. No ale to trzeba poczekać jeszcze na rankedy, no i w sumie, w sumie nie, nie trzeba czekać na rankedy, bo niedługo nagram, jak otwieram skrzynki. No ale to mniejsza, no to to tam za parę dni się zobaczy, może nawet za dwa, ewentualnie jutro. Nie wiem, teraz nagrywam Overwatcha z C S a i tyle, no. Wcześniej już go nagrywałem, ale to było na poprzednim kanale. Na tym to jest pierwszy raz, więc lecimy. Sprawdźmy, czy cheater, czy nie cheater. Dobra. Na razie pierwsza runda, czy rozgrzewka? Halo. Eee, aha. Chyba nawet nie muszę oglądać tego demka, bo jak widać... No, no widać, jak to się skończy, no. No właśnie. I... Moment, to jest w ogóle ranked? No tak, to jest ranked, no. Czemu ludzie grają z beretkami? Hmm. No cóż, bywa. No i tyle. No, no nie, no to nawet nie ma co oglądać, ja to po prostu przewinę. Mm, no i odpalę kolejny, no. No, no nie ma sensu, no po prostu. Sprawdźmy dalej, nie, sprawdźmy jeszcze, co się będzie działo, nie? No tak, dajmy już tak czwartą rundę, niech będzie. No to szmata, no typowe dla aima. No w ogóle ja, ja rozumiem grać jeszcze z W H, nie wiem, bo tam może sprawiać to przyjemność jakąś tam, to zawsze tam, tam coś, wszystko sprawia przyjemność, to mówienie, że o, granie na W H nie ma sensu i tak dalej. Ja osobiście nie grałem jeszcze w go na W H, no ale potrafię to zrozumieć, jak ktoś gra, nie? No ale granie na takim cheacie, to ja, to ja już nie mam po-, pojęcia po co. No to, to, to już jest kompletnie, no to akurat już moim zdaniem wtedy nie ma sensu. No chodzisz po prostu, klikasz przycisk jeden, sama bania wpada, nic żadnego takiego, że się możesz kryć coś, może cię znajdą, może szczają, że masz W H, może nie szczają. Idziesz po prostu na odpał, walisz same banie, z autoszmaty przez ściany. Jaki to ma sens? No nie ma sensu, no. Ech, on już pewnie dostał bana, chociaż kto tam wie, no ale dobra. Nie wiem, na którym czasie to się kończy, więc po prostu dam tysiąc procent. Niech to się kończy. Wydam werdykt, pobierę kolejny dowód i dopiero to nagram. Dobra, yy, wspomaganie celowania, oczywiste, oczywiste, nie wiem, nie wiem, werdykt. Werdykt przesłany. Dobra, ja teraz poczekam, aż będzie kolejny i widzimy się zaraz. Dobra, jestem już po przerwie. Trochę długo zajęło mi czekanie, aż będę miał kolejny dowód. Nie wiem, w ogóle to jest piętnaście minut, kurde, no, trochę za długo moim zdaniem, powinni to skrócić, bo niepotrzebnie tylko czekałem, musiałem, no, no, no dupa, no nie wiem, na początku myślałem, coś mi się zbagowało. Restowałem Steama i tak dalej, no ale już poczekałem i w końcu było, więc mniejsza, dobra. Sprawdźmy, jak tu gra nasz pan Suspect. Mm, na razie lipa.
No jak zwykle początek, kurde, gry. Już na samym początku go zreportowali. W sumie nie wiem, czy to od tego zależy nawet, ale to mniejsza. A właśnie, zapomniałem łączyć tego. Chyba normalny place. No, o tym drugim nie wiedział chyba. Teraz wie, że jest tam, no to tam nejdzik poleciał. Zabity. Staty jakie na razie? Mm, trzy dwa. Drugi w tabeli, no dobra, to jest początek gry, no to nie ma co ten. No na razie spoko. Mam nadzieję, że to będzie coś ciekawszego niż w poprzednim tym Overwatchu, no bo... No co jak co, no ale jak ktoś ma i ma, no i to takiego spinbota w sumie, no to kurwa przesada. O, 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 rush na B. To może być ciekawe. A wyciągnął najda w momencie, kiedy ktoś wybiegł ze smoka. A to już by oznaczało, że na ten moment na pewno nie ma W H. Nikt by tak nie zrobił, to nawet miał po co się kryć początek gry. No ale dobra, może się odpali zaraz. Wiecie, tam odpalenie się to kwestia kliknięcia jednego przycisku, nie? Wystarczy odpalić program, wchodzisz do gry, klikasz, nie wiem, jakąś, jakiś przycisk i odpala ci aima. W H. Dobra, teraz wbita na A przez shorta, dwóch na longu. W ogóle znowu Dust dwa. Jezu, czy są inne mapy? Ile razy nie nagrywałem Overwatcha, zawsze to był po prostu Dust dwa. To jest porażka. No. Czy ludzie grają coś innego? Czy cheaterzy grają coś innego? Dobrze, ładnie. Spoko. Bańka. Dobra. Znowu było czysto. <clears throat> No ale to oglądam do końca. Może nawet będzie chociaż ta chwila, w której się odpali. A wtedy już trzeba go zreportować. Nie ma miejsca dla cheaterów w C S G O. Co on robi? Takie głupie trochę pikowanie. Ładny buścik. Znaczy ładny, no normalny, no tak sobie mówię, tylko jeden tam widzę plecami idzie, czy będzie o nim wiedział? Gdzie on patrzy w ogóle? W ścianę? O, czy on coś o nim wie? Może nie, no może myśli, że rotują. Dobra, teraz już wie, że jest jeden na szorcie z A W P. Który widzę ładnie wsiekał. Dobra, sprawdźmy, co potrafi tutaj zagrać. Z M P siedem to raczej dużo nie ugra, ale... No ten Nate też taki. Znaczy, niby dobry, ale wychylił się strasznie, no, odsłonięty.
Ugra? Dwóch jest low. I ostatni low, czy ugra, czy ugra? Ma defuza? Nie ma defa. Chociaż nie wiem, czy ja mogę widzieć to. A, ugrał, ugrał. Czyżby za to go zreportowali? Zdążył w ogóle. Będzie, będzie już na biało świecić się, jak będzie ostatnia sekunda chyba. No. O nie, o, zero przecinek jeden. Mi się raz zdarzyło, że typek rozbroił pakę w zero przecinek zero trzy sekundy. To już w ogóle extreme, że tak to nazwę. O, w tym miejscu. Czyżby konfigurował haksy? Wziął A W P, typowe dla kogoś z triggerem, a może on, on ma triggera? O tym nie pomyślałem. Nie. Tutaj zanim strzelił, to minęło trochę czasu. W ogóle nie wiem, jak tamtego nie zestrzelił, ale dobra. Paka w smoku. Został ostatni tetek. Przyspieszmy to. O, o, o. Nie, nie. Tamten wraca sejwować. Nie, dobra, to już przyspieszę. Szkoda czasu na tę rundę. Co się dzieje? Gdzie on jest? No nie, on na respie siedzi. Dobra. Przewinę to. Nie wiesz, że nikt go nie schancił. Byli jeden na trzech, zamiast go schancić, żeby zabrać mu tego akacza, który teraz może wykierować im rundę, to nie. Nie, nie będę puszował, bo ja jestem dobrym graczem. Ja nie będę puszował, żeby nie zginąć. Oni i tak będą mieli pieniądze, bo wygrali. Wiadomo, tam zawsze pieniądze na potem się przydadzą, no ale mimo wszystko moim zdaniem lepiej jednak zabić osobę, która sejwuje. A już może się uda, nikt nie zginie. A nawet jeżeli ty zginiesz i kolejny zginie, no to ten ostatni już. Znaczy no, zdaje się faktycznie, że można przez to przegrać rundę tak puszując, no ale jak się odpowiednio bezpiecznie zagra, no to nic takiego się nie dzieje. Kto go zreportował w ogóle? Ja nie wiem. Jakiś Silver, nie wiem, dziadek Staszek? Babcia Maryna, kurde? Masakra. On, w ogóle on sławek nie ma, a oni go W H posądzają, to jest porażka jakaś. Co tu się w ogóle dzieje? Wbita na A. No tam widzę sobie chociaż radzą. No nie wiem, jak jest ostatni dziewięć pięć, jak on bez słuchawek gra. Bez głośników chyba też, no bo kurwa, jak można było nie słyszeć, że ktoś koło niego biegnie. Dobra. Przyspieszę to trochę. Dobra, tutaj coś się może dziać. Ja tylko chyba wabiki kupuję. No, poleciał flash. Nie, dobra, nie będę się opowiadał. Po prostu jakiś niski poziom. Też tak kiedyś grałem, każdy tak kiedyś grał. Więc no powiedzmy, że jest ok. Powiedzmy, jeżeli on jest Goldem, no to gra całkiem dobrze.
I to tyle? W sumie no już sporo rund minęło. Kiedy one minęły? Ty, ja serio myślałem, że nie, mogłem z dwie minuty może dopiero. A ja faktycznie to oglądałem od chyba drugiej rundy, a już było cztery pięć. No ale nie, nie, nie. A więc tak, na dzisiaj trafiliśmy na jednego perfidnego aimera, cheatera, spinbota. A drugi przypadek to jakiś, nie wiem kto go zreportował, ale już mniejsza z nim, widocznie ma jakieś problemy, może się denerwował, bo dostawał ciągle bańkę, nie wiem. Mniejsza. Dzisiaj to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, skomentuj. To by było na tyle. Cześć.